Witaj na kanale Szepty Wieczności. Relacjonujemy tu doświadczenia bliskie śmierci, przekazane przez tych, którzy byli po drugiej stronie podczas śmierci klinicznej lub w inny sposób. Te filmy mają wnieść w nasze życie trochę nadziei i pokazać, że nasza świadomość, to czym naprawdę jesteśmy, po śmierci ciała fizycznego żyje dalej i ma się dobrze. Jeżeli uważasz takie treści za wartościowe, to proszę rozważ danie nam lajka i subskrypcji z dzwoneczkiem. Dzięki temu będziesz dostawać powiadomienia o nowych filmach, a nam pomoże to się rozwijać. Witam także bardzo serdecznie wszystkich powracających widzów. Dziękuję, że z nami jesteście. Zaczynamy. David mówi, że pochodzi z małego miasteczka w Karolinie Północnej o nazwie Yanceyville. Yanceyville liczy niewiele ponad 3000 mieszkańców. Dla niego to jak historia Huckleberry'ego Finna. Zawsze był w lesie, zawsze wspinał się po drzewach, zawsze w naturze. Opowiada, że miał naprawdę piękne doświadczenia jako dziecko, które sprawiły, że początkowo postrzegał to życie jako magiczne. Był głęboko zainteresowany kopaniem w ziemi i próbował znaleźć skamieliny. Wszystko, co znalazł, nawet jeśli był to tylko kawałek stłuczonego szkła, wyobrażał sobie, że to magiczny kawałek skarbu. Karolina Północna jest piękna, ale hrabstwo Caswell, w którym dorastał, jest jednym z najbiedniejszych hrabstw. Jest tam wiele głęboko zakorzenionych napięć rasowych. Nawet dziś jest tam duża aktywność Ku Klux Klanu. Opowiada, że tworzy to wiele dynamik, w których ludzie są traumatyzowani i to pozostaje nierozwiązane. Słyszał ludzi wokół siebie, którzy w pewien sposób odtwarzali tę samą nienawiść, którą otrzymali. Było to powtarzane i przetwarzane w jego codziennym życiu, w domu, w szkole. Przesiąkł tym, to wpłynęło na to, jak się czuł, jak się zachowywał. Mówi, że po prostu zaczął nienawidzić. Na własne oczy widział marsze Ku Klux Klanu na głównej ulicy, najbardziej ruchliwej ulicy w mieście, wiele razy i widział ból i złość ludzi, kiedy to się działo. Obserwował swoje ciotki, obserwował swoją matkę. Obserwowałem to i czuł tyle bólu, tyle złości i to w niego wrosło, to na niego wpływało, to sprawiało, że stawał się jeszcze bardziej wkurzony, to usprawiedliwiało każdą negatywną myśl, którą miał. Myślał, że może wygłaszać te ogólne stwierdzenia o wszystkich białych ludziach, a to przecież nie miało sensu.
ponieważ jedno z jego najwcześniejszych wspomnień z dzieciństwa pochodzi z przedszkola w Graves Chapel Church, gdzie panna Mueller była jedną z nauczycielek, była biała. Dawid pamięta, jak trzymała go na kolanach, kiedy opowiadała historię i czuł jej miłość do siebie. Pamięta też inne przykłady białych ludzi, którzy naprawdę się nim szczerze interesowali i byli mili. Jednak miał w sobie tę narrację, którą po prostu odtwarzał w swojej głowie w kółko i w kółko. Ignorował dobre rzeczy i skupiał się tylko na złych i to się samo nakręcało. Ta narracja pochłaniała i przesłaniała wszystko inne. Zauważał wszystko to, co wspierało tę narrację. Wszystko zdawało się potwierdzać to, w co chciał wierzyć. Jego układ nerwowy był pobudzony. Zawsze był gotowy do walki, zawsze był gotowy na wojnę. Działał w energii, w której przeważnie oczekiwał, że ktoś powie coś obraźliwego, a on wtedy mógłby wybuchnąć na tę osobę gniewem skumulowanym przez setki lat prześladowań. Dawid mówi, że taka energia powoduje nadciśnienie. David mówi, że bycie w takiej energii jest bardzo bolesne. Nie doświadczał niczego, co by go uszczęśliwiało. Był nieszczęśliwy. Mówi, że studia były jeszcze gorsze. Starał się zrozumieć to wszystko, ale ten gniew, ta nienawiść nadal była usprawiedliwiona. Nie było w jego życiu duchowym zrozumienia, co sprawiało, że nienawiść stała się dysfunkcyjna i toksyczna. Nawet kiedy jego ciało zaczęło mówić mu, że nienawiść go zabija, że nie mógł nic jeść, więc czasami po prostu nie jadł, bo jedzenie czegokolwiek w pewnym momencie było niemożliwe. Dawid mówi, że spowodowało to uszkodzenie jego układu trawiennego oraz nadciśnienie, którego nie leczył. Czasami sprawdzał ciśnienie krwi i wynosiło 224 na 190. Po prostu żył swoim dniem, nie zwracał uwagi na znaki, które jego ciało dawało mu przez cały czas. Usprawiedliwiał swoje nastawienie i tożsamość osoby, która musiała naprawić tę dysproporcję rasową. Chciał się czuć jak Mesjasz, jak czarny zbawiciel, który naprawi to wszystko. Był 1 lutego 2021 roku. Dawid był w garażu z dwoma przyjaciółmi i poczuł ten ból, który początkowo nie był w klatce piersiowej. To było jak rozdarcie, które nastąpiło w moich plecach, w okolicy za sercem, a potem poczuł, że jego lewe ramię zaraz odpadnie. Nie powiązał tego bólu z sercem. Miał już 7 przepuklin dysków, 2 rozerwane, 2 wypukłe, więc ból pleców był dla niego czymś normalnym. Spojrzał na swojego przyjaciela wielkimi oczami i powiedział, że ból pleców mocno się nasilił. Wyszedł z pracy, czuł mrowienie jakby ukłucie i wiedział, że coś jest nie w porządku. Siedział przez chwilę w samochodzie, czekając, czy to minie, i udało mu się uspokoić na tyle, aby mógł to odczucie tolerować. Ruszył w drogę do domu. Gdy dotarł do domu, sytuacja się pogorszyła. Czuł trzepotanie i pieczenie i teraz czuł to w swoim sercu.
Po dotarciu do domu jego partnerka Trish zabrała go do szpitala. Gdy był w samochodzie, tracił oddech, czuł się, jakbym się dusił. Oddychał naprawdę głęboko, próbując pozostać przytomnym. Gdy dotarli na oddział ratunkowy, był oszołomiony. Od razu został położony na noszach i prawie natychmiast zemdlał. David ludziom, którzy uważają, że to, co mu się przytrafiło, jest halucynacją, zwraca uwagę na to, że zemdlał w drodze do pomieszczenia w szpitalu, w którym był ratowany. Przed swoim zemdleniem nie widział tego pomieszczenia. Nie stracił świadomości. Patrzył z perspektywy noszy, ale nic nie widział. A tam, gdzie byli ludzie, były punkty, które wyglądały prawie jak nocne niebo. W tamtym stanie to było dla niego zrozumiałe, ale jeśli chodzi o wyjaśnienie tego świadomemu umysłowi, to jak mówi, nie wie, dlaczego rozumiał, co się działo w tym momencie. Po tym, jak zobaczył czerń i punkty światła zamiast ludzi, jego perspektywa się przesunęła i znalazł się ponad ciałem, patrząc w dół. Widział wszystko w tym pomieszczeniu. Widział, gdzie byli ludzie. Widział, jak wpychali go tam na tych noszach. Mógł zobaczyć wszystkich, w tym kobietę, która była w kącie pokoju i trzymała twarz schowaną w dłoniach i była naprawdę smutna z powodu tego, że umieram. To było jedno z pierwszych odczuć, kiedy opuścił swoje ciało. To było jedną z rzeczy, które najbardziej go zaniepokoiły. Było to coś w rodzaju, dlaczego ona jest smutna? I to jest takie piękne, to jest takie idealne. Nie cierpiał, nie był zdezorientowany. Tamten facet nie żył, ale on żył. To było dla niego piękne. David uważa, że to nie była halucynacja, że poza swoim ciałem widział w czasie rzeczywistym, co się ze nim działo i wszystko inne. Nie było żadnego rozdzielenia w jego świadomości, przerwy między tym, czego doświadczał będąc w ciele i poza ciałem. To był ciągły przepływ doświadczeń. Kiedy opuścił swoje ciało i spojrzał w dół, było wiele rzeczy, które zrozumiał, jak na przykład, że on nie żyje, jego ciało jest martwe, umysł jest martwy, ego jest martwe i po tej serii pewnego rodzaju uświadomień słowa napłynęły bardzo wyraźnie, były słyszalne. To były słowa takie jak energia, światło, dusza, duch, świadomość. To był zalew słów, nie były w jednej linii, to było jak grupa głosów, po prostu wypowiedziały te słowa, ale czuł, że to on sam to sobie wyjaśniał. Wszystko było energią, wszystko czuł jako miłość, I czuł się częścią tej całości. Wcale nie czuł się od tego oddzielony i wszystko, na co patrzył, każde pytanie, które miał, jasność była natychmiastowa. Momentalnie przechodził od jednej kwestii do drugiej z takim dziecięcym zdumieniem. Nie miał pamięci swojej ludzkiej egzystencji. To była po prostu świadomość, która postrzegała te rzeczy i integrowała natychmiast. Obserwował wszystko. Obserwował kobietę, która trzyma się za twarz i jest po prostu smutna z powodu jego śmierci, a po chwili przeniósł swoją uwagę w górę i natychmiast znalazł się w kosmosie. Nie było tunelu, szybko stał się świadomy tego, co ludzie nazywają światłem. Światło było u góry, a po jego prawej stronie. Izba przyjęć szpitala była na dole, a po jego lewej stronie. A to, co było przed nim, na co patrzył, to była przestrzeń kosmiczna. To był region formowania się gwiazd. To, co było pod nim, było tym, co ludzie nazywają pustką. Czuł, że jest w czerni i otaczała go ona jak aksamit. Czuł, że każdy aspekt bycia bezcielesnym w tej chwili dla niego wszystko wydawało się miłością. Czuł, że to miłość. Czuł, że system, w którym się znalazł, był po prostu miłością, a on sam był po prostu jej częścią. Ale czuł też, że to było wszystkim, każdą możliwością, każdym przeszłym doświadczeniem. Wszystko, wszystko było w tej pustce, w tej czarnej przestrzeni. Kiedy na nią spojrzał, ona zareagowała. Odpowiedziała i jeśli była jakaś myśl, która nie była kompletna, stała się kompletna natychmiast. Jeżeli byłaby tam jakaś myśl braku czegoś, to satysfakcja z posiadania tego byłaby w pełni odczuwalna przed tą myślą. Była tam kobieta, z którą rozmawiał. Nie chciał po prostu magicznie zapomnieć o ludziach, których kochał w tym życiu. Próbował jej wyjaśnić, że to ludzka myśl pochodzi z mózgu, która pochodzi z pamięci, która pochodzi z życia, które pochodzi z wierz, ale kiedy opuścisz to ciało, ludzkie ciało z mózgiem, który ma pamięć, że będziesz jako energia, która jest połączona z tym doświadczeniem i to całe doświadczenie jest zintegrowane w tobie. Nie brakuje niczego w tym doświadczeniu. Ono nie zniknęło, jest zawsze dostępne. Każda część tego doświadczenia, które masz, jest wyryta w nieskończoności. Nie ma czegoś, co znika i nigdy, i nigdy nie może być ponownie doświadczone. Zawsze tam jest, więc niczego nie przegapisz. Jesteś bardziej zintegrowany z systemem poza ciałem niż w ciele. Dawid mówi, że to jest w pewnym sensie to, kim jesteśmy.
Indywidualnym węzłem gromadzącym perspektywę, która ostatecznie jest przekazywana z powrotem do systemu i staje się możliwością, opcją dla każdego innego w systemie na zawsze. Więc twoje doświadczenie nigdy nie jest tracone. Dawid mówi dalej, że kiedy był w kosmosie, interesował się wszystkim, więc jego uwaga po prostu przeniosła się wszędzie. Był taki moment, kiedy patrzył w górę na światło i pomyślał tak, jakby próbował zdecydować, czy w ogóle zamierza rozważyć, aby się tam udać. Potem spojrzał z powrotem w dół na izbę przyjęć i kiedy jego uwaga przeniosła się z górnego kąta w dół, z powrotem na lewo, to przeszło przez niego i stał się po prostu świecącą kulą światła. Wydawało się, że tym właśnie jest. Nigdy nie czuł się bardziej żywy niż wtedy, gdy był tą świecącą kulą światła. Nigdy nie czuł się bardziej świadomy tego, co dzieje się na tej planecie. W tym stanie zrozumiał wszystko. Ból, zamieszanie, tożsamość zniknęły. Jesteśmy wszyscy kulami światła. Nie jesteśmy tymi ciałami. Dawid doświadczył kuli światła jako doskonałej, ponieważ nie jest zdezorientowana, nie jest kontekstualizowana w ludzkim sensie w sposób, w jaki będzie przeważać w jedną lub drugą stronę, była w pewnym sensie odłączona od specyfiki ludzkiego doświadczenia, była po prostu świadoma. Ach, byłeś w tym ciele, och, to ciało jest martwe. To nie było w stylu, och, byłeś czarnym aktywistą i musisz wrócić i wskoczyć do tego ciała i walczyć. Tak, David wiedział, że z walką był już koniec. David oglądał wszystko, co się działo później. Oglądał, jak lekarze go reanimowali. Ale największy obraz, który utkwił mu w pamięci, to kobieta, którą martwiło jego umieranie. Trzymająca swoją twarz, jeśli jest jakaś mała część tego doświadczenia, która go rozczarowała, to to, że w tym momencie, gdy próbował wymyślić, jak się z nią komunikować, nie mógł. Nie mógł jej powiedzieć, że jest mu dobrze, żeby nie była smutna, że tu jest pięknie, że plecy go już nie bolą, że nie jest zdezorientowany, że czuje się bardziej żywy niż kiedykolwiek. Ludzie, którzy byli wokół jego ciała, zaangażowani w reanimację, niektórzy z nich działali mechaniczne, po prostu wykonywali swoją pracę, nie było w tym żadnego zaangażowania emocjonalnego i David mógł to wszystko poczuć. Ale była jedna osoba, która była z przodu, trochę pod kątem i on naprawdę to przeżywał. W jego umyśle było to tak, jakby był odpowiedzialny za to, żeby David nie umarł i on nie chciał być za to odpowiedzialny.
Dawid uświadomił sobie, że nie boi się już śmierci i nie boi się tego, co następuje po niej. Kiedy wrócił z doświadczenia bliskiego śmierci, był tak boleśnie świadomy wszystkiego wokół siebie, bólu i dezorientacji ludzi. Już wcześniej czuł, że ma te empatyczne tendencje, ale teraz to było razy 5000, kiedy wrócił z doświadczenia bliskiego śmierci i myśli, że to przyczyniło się do tego, jak długo zajęło mu zintegrowanie się, ponieważ nie miał możliwości po prostu usiąść i wyleczyć się, gdy tylko mógł wstać, musiał wrócić do pracy. W pracy czuł się trochę inaczej. Inaczej wchodził w interakcję, miał lepsze rezultaty, ponieważ nie grał już w tę polityczną grę. Ponieważ nie miał już żadnych uprzedzeń związanych z tożsamością, które wpływałyby na jego decyzje i wyniki. Właściwie patrzył na pracę w lżejszy sposób. Nie musiał już chodzić do pracy i spierać się o politykę. Nie musiał zajmować się sprawami białych i ciemnoskórych. Nie niósł już ze sobą ciężaru, gniewu i nienawiści. Był odbierany inaczej, miał lepsze interakcje z ludźmi, nie czuł, że ktoś próbuje zablokować jego postęp. Dawid mówi, że żadne z tych historyjek nie są prawdziwe. Nie wpływały już na jego rzeczywistość. Dawid opowiada, że takie doświadczenie daje niezwykle radykalne poczucie odpowiedzialności za każdą myśl. Czasami myślimy, że nie ma problemu, ponieważ tak naprawdę czegoś nie powiedzieliśmy, ale nadal zajmujemy stanowisko mamy myśli o tym. Nie nazwałem cię tak, ale tak pomyślałem. Więc jeśli pomyślałeś, to ta myśl przyczyniła się do napięcia, które powstało w tym momencie. Dawid mówi, że musimy nauczyć się rozumieć, co robimy i co wybieramy. Nie możemy pozwalać, aby napięcie, ból i zamieszanie utrzymywały się zbyt długo, ponieważ to nas zrani i wpłynie na naszą perspektywę rzeczywistości, spowoduje uprzedzenia. Więc kiedy je poczujemy, naprawmy to, aby uprzedzenia nie siedziały w nas tak długo, aż staną się naszą częścią, a teraz trudno je z nas usunąć. Dawid mówi, że jego doświadczenie pokazało mu, że mamy tendencję do stawania się emocjami, zamiast je po prostu odczuwać i pozwalać im przeminąć. Mówi, że stał się nienawistny, zamiast po prostu powiedzieć: o cholera, to było nienawistne. Nie zatrzymujemy się i nie zastanawiamy nad tym, nie myślimy o wpływie odczuwania nienawiści na twoją fizyczną istotę, czy to było osobiste, czy ta osoba jest po prostu nieszczęśliwą osobą, czy muszę zinternalizować to, co mówi, czy muszę nie, ale kiedy jesteś już na krawędzi i masz już te uprzedzenia, jesteś już gotowy, jesteś gotowy wkroczyć. Gdy tylko zostanie przedstawione zaproszenie, jesteś gotowy na nie odpowiedzieć, możesz być usprawiedliwiony. I na pewno poczujesz się usprawiedliwiony w swoim gniewie, To prawda, ale mój gniew mnie zabił, więc gdybym był w stanie zobaczyć, w czym byłem w inny sposób, zamiast reagować na to gniewem, zareagować odpowiedzialnie, zareagować z nadzieją. Może mogę pomóc to zmienić, zamiast wykorzystywać całą tę energię na nienawidzenie ludzi, którzy moim zdaniem tworzą dynamikę. Dawid mówi, że jedynym sposobem, w jaki był w stanie otrząsnąć się z połączenia z tymi historiami i tymi narracjami, było to zresetowanie poprzez swoje doświadczenie bliskie śmierci i otrząśnięcie się z tych narracji. Jego doświadczenie wydarzyło się w taki sposób, że dało mu to pewien inny rodzaj jasności i jest dla niego okazja, aby pójść naprzód inaczej. Kropka. Jeśli nie skorzysta z tej okazji, to jest wybór, którego dokona, ale okazja istnieje. Powraca się do tych samych rzeczy, które doprowadziły do śmierci. Dawid wraca do tej samej frustracji, wraca do tych samych chwil beznadziei, ale teraz wie, że może świadomie wybrać to, czy pozostanie w tej emocji, czy stanie się beznadzieją, czy stanie się frustracją, czy stanie się nienawiścią. Nie, przetworzy to, pozwoli temu uczuciu zrobić to, co ma zrobić w tej chwili, a potem zostawi je w spokoju, pozwoli mu odejść i przejdzie do następnej myśli, następnego wyboru. Dawid mówi, że mamy tutaj doświadczenia i z powodu narracji i historii, które wybieramy, staje się to negatywnym doświadczeniem, pozytywnym doświadczeniem, ale to wszystko są tylko historie i nie musisz wybierać tych historii. Spójrz na świat wokół nas. To myślenie i te orientacje, które mamy wobec siebie nawzajem, na tę planetę i życie, to nie działa. Dawid mówi, że im jaśniej rozumie to, czym jest bycie człowiekiem, umysł, ciało, ego i dusza, że jest nieskończona i opuszcza to miejsce, jest idealna. Nie trzyma się ludzkiej traumy. Nie trzyma się tej rzeczy. Nie trzyma się, ale jest wieczna i to jest to, czym jesteś. Dawid mówi, że tworzymy nasze następne życie właśnie teraz, w tej chwili, z naszą uwagą i tak długo, jak możemy posiadać naszą uwagę i nie pozwalać, aby nasza uwaga była całkowicie manipulowana i zakłócana programami, które nie mają źródła w nas. Jeśli skupiasz się na nieszczęściu, pogłębiasz nieszczęście. Jeśli skupiasz się na nadziei, zwiększasz prawdopodobieństwo, że inne rzeczy mogą się wydarzyć poza negatywnymi możliwościami. A jeśli zbiorowo zaczniemy rozumieć, jak pobudzić naszą uwagę na różne sposoby, wtedy możemy powiększyć nasze kreatywne zdolności, jeśli jednostka może skupić swoją uwagę na tym, czego chce i to dostać. Wyobraź sobie, że 20 tysięcy, 30 tysięcy milionów jednostek może skupić swoją uwagę na tym, co zjednoczone i co może stworzyć.